W maju zaprosiliśmy naszych autoryzowanych serwisantów na szkolenia do naszego laboratorium w Toruniu. Przy tej okazji zapytaliśmy się ich, co sądzą o współpracy z marką Beretta oraz o naszych urządzeniach. Posłuchajcie, co powiedzieli.
No mam, powiedzmy, nie wiem, szerszy kontakt z klientami. Na pewno zlecenia takie bardzo nietypowe od indywidualnych klientów, czy problemy klientów indywidualne, których nie mogą sobie, nie wiem, rozwiązać z serwisantami, którzy gdzieś ich obsługują na tym, a, a mam kontakt z takimi klientami i przy pomocy tutaj, przy współpracy z technikami, tutaj dużo takich problemów się rozwiązuje. Jak mówiłem, ja jestem zadowolony, klient jest zadowolony, moje grono klientów się powiększa. Jak się powiększa grono klientów, to jestem też zadowolony, jest praca, jest zajęcie. Też się rozwija, tak, duża, dużo lepsza, znaczy nie tyle dostępność, co no na pewno lepsze warunki finansowe dostępności do magazynu części.
Korzystałem od, już we wszystkich chyba edycjach korzystałem od początku, jak jest. Czy teraz też zbieram. Ja brałem vouchery do tej pory chyba na Allegro. Najlepiej, bo coś zawsze można sobie wybrać ciekawego. Chociaż w tym roku zamierzam chyba zbierać na wakacje, bo tam można, można pozbierać sobie przez dłuższy okres jakby.
Przede wszystkim, tak jak i ja, jest bardzo dużo ludzi, którzy chcą kupować produkty, które są produkowane w Polsce. Wbrew pozorom jest bardzo ta- dużo takich ludzi. Druga sprawa, każda marka miała swoje lepsze i gorsze produkty. Tak samo i było w Beretcie, tak? Uważam, że w ogóle cała seria Evo, cała seria X, czyli mamy tą, tą jakby zmianę, ewolucję, jest na plus. Przede wszystkim sterowanie, przede wszystkim obsługa przez serwisanta, tak? Jest jakby już podłączenia jakby te same, które są już w innych markach, czyli łatwiej jest nam tutaj zastosować ten kocioł, ale a z drugiej strony jako serwisant wiem, że wszystkie urządzenia się psują, wszystkich marek, nawet tych gdzieś uznawanych innych marek premium, tak?
I y, dla mnie przede wszystkim jako użytkownika, bo też mam y, akurat kocioł Beretty, chodzi o cenę eksploatacji, czyli ile będzie kosztować ten czujnik, ile będzie kosztować ta płyta, ile będzie kosztować ta pompa obiegowa, tak, czy ten wentylator. I to jest dużym wyznacznikiem, bo wszystkie kotły się psują, wszystkich marek się psują, tak? I na przykład marki, załóżmy bardziej, nazwijmy to niemieckie, tak? Cena tych podzespołów jest dużo wyższa. I dlatego ja się, i dlatego jak ktoś mnie pyta, dlaczego Beretta? Przede wszystkim y, mamy wszystkie części na miejscu w Polsce, y, jest cała sieć serwisowa bardzo dobrze rozwinięta w Polsce, jak nie ja, to są koledzy, tak? Przede wszystkim świetny dział serwisowy. Y, tu koledzy, nazwijmy to już koledzy nasi, którzy pracują nie bo muszą, tylko chcą ci pomóc, oddzwaniają, nie zostawiają cię z niczym.